Jest wrażliwa, utalentowana i skromna. Co do tego, że jej największą pasją jest fotografia, nie ma żadnych wątpliwości. Doskonale o tym świadczą jej prace zaprezentowane podczas wystawy w Galerii Odnowa w Centrum Kultury i Promocji.
Karolina Potrzyszcz, bo o niej mowa, jest uczennicą Lubelskiej Szkoły Sztuki i Projektowania, a fotografią zajmuje się od 4 lat. Przez ten czas wzbogaciła swój dorobek artystyczny o wiele wspaniałych prac, które zostały zaprezentowane podczas autorskiego wernisażu. Skąd zainteresowanie fotografią?
Zainteresowanie się wzięło z dzieciństwa. Kiedyś tata mnie fotografował, potem jakoś tak zawsze przyglądałam zdjęcia, uwielbiałam zdjęcia. Potem wzięłam swój pierwszy aparat od taty na kliszę.
Fotografia nie jest jedyną pasją Karoliny. Podobnie jak jej siostra interesuje się muzyką, która towarzyszyła w tym szczególnym dla niej momencie. Co pani w ogóle myśli o dzisiejszej tej wystawie?
No niektóre miejsca, na przykład ten dworek modrzewiowy, no to taki budzą trochę żal, bo to wiadomo, że nic z tego już nie będzie, chyba że będą takie osoby, które będą miały tyle pieniążków, żeby to doremontować, chociaż w tej chwili to chyba nie. Ale jest bardzo ciekawa.
Karolina pierwszą wystawę zdjęć ma już za sobą. Nie pozostaje nic innego, jak życzyć tej młodej artystce dalszych sukcesów. Kto wie, może za kilka lat jej fotografie dotrą do szerszego grona publiczności, zarówno na szczeblu ogólnopolskim, jak i zagranicznym. Wszystkich zainteresowanych pracami Karoliny zapraszamy do Galerii Odnowa w Centrum Kultury i Promocji. Fotografie można oglądać do 31 maja.